Elo, jedziemy na hopy. Będę przebudowywał Dirta, dlatego że jednak on nie jest taki, jaki by mógł być, bo chciałbym, żeby wybijał bardzo do góry i żeby fajnie dużo airtime'u było. A on jest taki stricte prędkościowy, a nawet się na nim wysoko nie leci, to on po prostu nie jest za fajną hopką. Trochę deszcz kropi, tym razem w kurtce jestem. W lesie w sumie tak nie pada, więc można coś pokopać. Wczoraj przez godzinkę dosłownie przesuwałem lądowanie bliżej. Dzisiaj od razu zrobię test tego, bo wczoraj całkiem ciemno było. Dobra, może jednak zrobię z normalną prędkością. No to lecimy. O, trochę mnie na bok zniosło, ale to już nie pierwszy raz na tej hopie, bo pierwsza próba dokładnie tak samo wyglądała. Teraz już lepiej powinno być. Druga próba, lecimy. Szczerze, ta hopa w sumie jest nawet fajna. Może za wysoko się na niej nie leci, ale czuć w sumie ten czas, jak się ubije i na pewno się kąt podwyższy, to powinno być idealnie. W sumie teraz jak będę czuł prędkość, to zrobię jakiegoś tobogana. O, trochę mi się z bandy wypadło. No to jak widzieliście, robiłem testy i chyba 2 na 4 skoki się wywaliłem, więc teraz spróbuję pojechać w ogóle całkiem inną trasą. W ogóle tą bandę trzeba będzie całkiem skopać i zrobić ją inaczej, albo po prostu trasę inaczej przeprowadzić, bo to już naprawdę no, nie jest ani przyjemna, ani nic. Niby te gleby nie wyglądają na bolesne, ale to trochę tu szyja zaboli, trochę nadgarstek i nie jest za ciekawie. Czuję, że jest wolno, czuję, że jest nawet bardzo wolno i że jest za wolno. Ale już wolę walnąć case'a niż wypadać przez kierownicę. Teraz to skoczę. Teraz było spoko, walnąłem case'a. Ale biorąc pod uwagę, jaka jest ta trasa, czyli w ogóle jadę całkiem krzywo, tu są korzenie, to w sumie nawet całkiem spoko było. Próbuję jeszcze szybciej pojechać. Teraz było nawet spoko, chociaż cały czas widzę, że walę tego case'a, a nie wydaje mi się, żebym walił. Jeszcze nawet na dwójkę wjadę, żeby prędkości sobie dodać. Co, lecimy. Teraz było fajnie. O, teraz poczułem na dupie uderzenie, ale o, ja już wiem o co. Tu jest wystający kawałek drewna, więc trochę słabo. Nie ma centry nawet, więc jest git. Siema, mam już następny dzień i teraz wrzucę wam timelapsa z przebudowy Dirta.
Teraz zrobimy test, czy wybicie wdupca. Wdupca i to nawet bardzo. Miejsce jedyne, najmniej ubite. Oczywiście musiałem na nie pojechać, ale lecę jeszcze raz, bo to była moja wina. Bo tu widzę, że tu gdzieś pojechałem, tu skręciłem, jechałem tam i prosto w to. Ja muszę trochę skręcić. Ale nie ukrywałem, nie za ciekawie by było, jakbym nie trafił jednak w to wybicie. Ale teraz prędkość jest. Może dlatego, że leciałem całkiem nisko. Lecimy teraz bardziej z lewo. Muszę wjechać. Jest spoko, tylko hopka jest całkiem miękka. No to to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trochę pokopałem, poskakałem. Testy nie przeszły do końca pomyślnie, ale uważam, że było spoko. No i to by było na tyle w tym odcinku. Siema.